Czy to prawda, że pierwsze mieszkanie na podnajem zdobywa się dopiero za dwudziestym razem na spotkaniu? A niekoniecznie. Oglądaj do końca to wideo, a dowiesz się, jak pozyskiwać mieszkanie na podnajem, gdzie takich mieszkań szukać i z których z tych metod ja sam korzystam. Metod na wyszukiwanie mieszkań na podnajem jest kilka. No i pierwszą taką z nich, o której Ci opowiem, są portale typu O L X, typu Gumtree, Otodom i tak dalej. Z tym, że problem z nimi jest taki, że no szybko może się okazać, że to jest jednak niewygodne dla Ciebie i sporo czasu Ci zajmuje. I tutaj z pomocą przychodzą takie płatne aplikacje, takie agregaty zbierające wszystkie te ogłoszenia w jednym miejscu i często nawet ogłoszenia z gazet możesz tam znaleźć. I na przykład taką aplikacją jest Moniter. To jest aplikacja, która ma taką bardzo fajną cechę, bo Moniter wyśle Ci maila, kiedy gdzieś tam w internecie pojawi się mieszkanie, które Cię interesuje. Czyli w panelu sobie ustawiasz to, co Cię interesuje, czyli załóżmy minimalnie sześćdziesiąt metrów, minimalnie trzy pokoje załóżmy i w takiej takiej dzielnicy i wtedy dostajesz maila z powiadomieniem. I kolejną tego typu aplikacją jest Amer. To wpisz sobie w Google Amer W A W i w Amerze znajdziesz też historię danego ogłoszenia. To jest, jesteś w stanie sprawdzić, czy takie mieszkanie kiedyś już wcześniej było w internecie wystawiane. I to Ci taką przewagę daje, że wiesz, że na przykład co roku właściciel gdzieś tam w czerwcu mieszkanie wystawiał, czyli dla Ciebie jest taka informacja, że on na przykład miał w wakacje problem z wynajęciem tego mieszkania. Albo że na przykład mieszkanie było wystawiane gdzieś tam co trzy miesiące regularnie, to też wiesz, że właściciel miał problem. I wtedy możesz tak argumentować, że ty zajmiesz się tym mieszkaniem, dasz gwarancję czynszu na kilka lat, no i łatwiej będzie Ci wtedy od razu przekonać właściciela. Istnieje też taka aplikacja, która się nazywa AdRadar, z tym, że ja ją testowałem gdzieś tam na samym początku rozwoju tego, tej aplikacji. No a jak się teraz miewa, nie wiem, dlatego, no nie wiem, może napisz, może dadzą Ci przetestować tę aplikację. Drugie źródło to pośrednicy nieruchomości. Ja co jakiś czas zlecam obdzwonienie wszystkich pośredników, których tylko mi się we Wrocławiu udało znaleźć i jeżeli tak zrobisz, zrobisz tu w swoim mieście, no to na pewno jakąś taką fajną osobę znajdziesz, która no, dobre mieszkanie na podnajem Ci podeśle. Także wejdź sobie na Otodom, znajdź zakładkę Biura Nieruchomości, wpisz tam swoje miasto. Ja na przykład przed chwilą wpisałem Warszawa i tam znalazłem tysiąc dwieście pozycji. Także powodzenia w dzwonieniu, ale pamiętaj też, że możesz to zlecić, jeżeli nie chcesz tego robić. Kolejne źródło to ulotki.
I właściwie no, nie mogę Ci tej metody polecić, bo sam e, zleciłem rozniesienie dziesięciu tysięcy ulotek i e, sam odezwu nie miałem. No można by to gdzieś tam podważyć, że ta osoba być może, która roznosiła te ulotki, faktycznie e, się nie sprawdziła, albo dzielnica, w której te ulotki były roznoszone, była nie taka. Ja raczej w ulotki już nie wchodzę. E, kosztowało to jakieś sześćset złotych, sam ten kolportaż. Projekt i druk oczywiście też wyniósł jakąś kwotę, nie pamiętam już teraz jaką. Kolejnym sposobem jest stworzenie gotowca inwestycyjnego, czyli po prostu robisz flipa, sprzedajesz mieszkanie razem z Twoim pakietem zarządzania najmem z gwarancją czynszu. To już jest osobny, szeroki temat, którym no, ja się nie zajmuję, także na tym przystańmy. Jeśli interesuje Cię podnajem, to pobierz mojego bezpłatnego e-booka o podnajmie. Kliknij w link, który znajduje się pod tym wideo. I gdyby coś było niejasne, albo gdyby Ci się pojawiły jakieś pytania, to pisz śmiało w komentarzu poniżej, a tymczasem pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!